Witam wszystkich, z tej strony Szwajcar. W tym nagraniu będzie o złocie i tym, co aktualnie dzieje się ze złotem. Mamy od marca mocne wybicie wzrostowe, kontynuowane teraz w kwietniu. Dzisiaj mamy 10 kwietnia, nadal złoto rośnie i zupełnie inaczej tutaj zachowuje się niż inne instrumenty właśnie od początku marca. Można przyrównywać tą obecną sytuację mniej więcej do tego, co wydarzyło się tutaj, od tego dołka do tych szczytów. Jeśli to przyrównamy, no to mamy mniej więcej zasięg wynoszący tutaj do poziomów 2500, jeśli to sprawdzimy dokładnie od tych dołków. 2540 jest zasięg, a jeśli tutaj będzie sytuacja taka, jaka była po wielkim kryzysie finansowym po 2008 roku, no to okazuje się, że tutaj wcześniej mieliśmy do czynienia ze wzrostem około 182%, około 180% i jeśli teraz będziemy mieli do czynienia z takim wzrostem, no to zauważcie od minimów z 2015 180%. Sprawdźmy, jaki to daje zakres. Daje to zakres w okolicach 2920, czyli prawie na 3000 dolarów. Ja natomiast mówiłem już wcześniej, że do poziomu 2300 rozgrywam tylko i wyłącznie pozycję long, natomiast powyżej tego poziomu już niekoniecznie, ponieważ korekta może się tutaj przydarzyć dosyć duża. Obecnie według mnie złoto wyprzedza rzeczywistość o dosyć długi okres czasu, bo 8 miesięcy jest właśnie wcześniejsze kwotowanie na złocie niż to wydarzy się faktycznie w gospodarce. Te wydarzenia, które właśnie wyprzedza złoto, i sądzę, że to wyprzedzanie dotyczy tego, co zrobi Fed, czyli obniżka stóp procentowych, a ona jest planowana na czerwiec tego roku. Tutaj też zależnie od tego, czy będzie to czerwiec, czy późniejsza data, według mnie od tego będzie zależeć ta dalsza tendencja na złocie. Mówiąc o zwrocie w polityce monetarnej Stanów Zjednoczonych, trzeba też przytoczyć to, co dzieje się wokół sumy bilansowej Fedu, czyli balance sheet. Mamy tutaj cały czas redukcję tej sumy bilansowej, ale ona jest redukowana bardzo powoli. Tempo procentowe jest podobne do redukcji, która miała miejsce w 2018-2019 rokiem. I zauważcie, że wcześniej złoto bardzo silnie zareagowało tutaj na Ten dołek, gdzie po redukcji znowu zaczęto zwiększać tą sumę bilansową. Dokładnie było to mniej więcej na początku września 2019 roku. I jeśli odniesiemy to do złota, no to zauważcie, że złoto ogólnie było wtedy we wrześniu 2019 roku świeżo po wybiciu z konsolidacji i było w połowie drogi tego swingu wzrostowego. Jeśli mamy coś podobnego i już w maju czy też czerwcu będzie zakończony program redukcji sumy bilansowej, no to analogicznie do tej sytuacji mamy połowę tego ruchu i daje to nam okolice 3000 dolarów możliwego zasięgu tego aktualnego ruchu wzrostowego, jeśli tutaj mamy już połowę tego ruchu, nawet powyżej 3000 dolarów. Sprawdźmy jeszcze, w jakim tempie następuje wzrost złota. Za marzec jest to wzrost około 190. Przyjmijmy tutaj, że będzie tutaj złoto rosło 200 dolarów na miesiąc, czyli zakończy mniej więcej kwiecień na poziomie powyżej 2400, 2600 w czerwcu, 2800 w lipcu, 3000 w sierpniu. Także tendencja jest taka, że za około 3-4 miesiące już osiągniemy te 3000, jeśli będzie utrzymana oczywiście ta obecna tendencja wzrostowa narzucona tutaj bardzo silnym ruchem od początku marca. Przejdźmy jeszcze do dziennego wykresu. Chodzi dokładnie o tą tutaj tendencję wzrostową. Mamy tu aktualny ruch wielkości zasięgu 380 prawie dolarów, a największa korekta w tym ruchu ma mniej więcej 66-67 dolarów, także łatwo tutaj sprawdzić, że 380 jest to około 17,6%. Także stosunek korekta do swingu jest poniżej 20%. Także jest tutaj bardzo mocno obecnie trendowo na złocie. Przez to można tutaj piramidować. I jeśli o to chodzi, no to sprawdźmy, jak dokładnie mniej więcej można byłoby tutaj dalej zacząć rozgrywać ten rynek. Sprawdzamy w ten sposób, żeby tutaj nie było zniesienia o dwa poziomy w żadnym przypadku korekty. No to już jest zniesienie, ale tutaj nie ma takiej możliwości. Także mniej więcej podaję tutaj, że mamy krok dokładania około 31 dolarów.
30-31 dolarów jako krok dokładania, czyli jeśli wchodzilibyśmy teraz, no to na poziomie 30 dolarów wyżej, kolejna pozycja long, znowu kolejna 30 dolarów na następnym poziomie wyżej. Przy utrzymaniu tempa wzrostu, czyli 200 dolarów na miesiąc, no okazuje się, że będziemy mieli 6 pozycji long w ciągu miesiąca. Żeby zminimalizować ryzyko, ale też tutaj jest to obarczone dużym kosztem alternatywnym tego, że nie będziemy brali udziału w tym wzroście, to najlepiej byłoby poczekać na ewentualną korektę w wysokości około 60 dolarów, czyli w tym przypadku zejście do okolic 2305 mniej więcej. I dopiero wtedy początek takiego piramidowania pozycji long. Ponieważ rynek, aby utrzymać obecną tendencję, od razu musiałby poruszać się wzrostowo po zaliczeniu właśnie tego poziomu. Sprawdźmy jeszcze, jak wygląda sytuacja na srebrze, czyli silver. Mamy tutaj interwał tygodniowy weekly i srebro gorzej zachowuje się od złota, bo nawet nie doszło do wybicia tych szczytów z 2020 i 2021 roku. A ogólnie zasięg, ATR zasięgowy, swingowy pozwala na dojście do okolic 36. Także tutaj srebro nadal z negatywnym sentymentem w porównaniu do złota. Co do poziomów 36-40, no to są to ciekawe poziomy, które w 2011 roku z tych poziomów bardzo szybko rynek spadł do niższych, do okolic 26. Także potencjalny wzrost, jaki tutaj na srebrze może być, to okolice 30 do 40%. Na sam koniec tego nagrania podam jeszcze tutaj jedną możliwość inwestycji. Oczywiście jest to tylko i wyłącznie moje zdanie. Jeśli ktoś pyta mnie o to, co zrobi razy 4, razy 5 nawet w najbliższym czasie, no to według mnie hedge na relacje pomiędzy Niemcami a Rosją. Wspomnę tylko, że tutaj chodzi o surowce energetyczne, a zwłaszcza ich cenę. No i jeszcze jeden rynek, ponieważ tutaj w Azji indeks Hongkongu HK50 jest teraz na samej granicy największej korekty w ruchu spadkowym, w tym swingu. A jako że ten ruch spadkowy jest dosyć wolny w porównaniu do tych wcześniejszych ruchów spadkowych, które były o wiele szybsze, no to spodziewam się, jeśli wybiją to trwale, no to tu będzie kąt prosty, czyli będzie możliwość, okazja do spiramidowania tego ruchu w górę.
Do jakich wartości? Według mnie do samego początku tych ruchów spadkowych, przynajmniej do 24 tysięcy, do tego poziomu, gdzie przyspieszony został ten ruch, albo też trochę wyżej, nawet na 28 tysięcy. Czyli potencjał wzrostu jest bardzo duży, ale muszą tutaj wybić trwale 17 200, 17 300 i handlować powyżej tej wartości. Do 24 tysięcy jest około 38%, do 28 tysięcy jest 60%. Także tutaj według mnie podbicie będzie podobne jak przy tych interwencjach wcześniejszych. Informuję też, że jeśli ktoś jest zainteresowany większą liczbą bieżących rozegrań i tego, co planuje, no to można dołączyć do PEGT, czyli Platformy Edukacyjnej Grupy Traderów. A jeśli chodzi o krypto, no to na telegramowej grupie Crypto Trading bardzo trzeba uważać. Zaznaczam tutaj na osoby podszywające się pod moją grupę i jak też mój nickname. Tutaj oni kopiują awatar, zdjęcie, całą grupę przyklejają i dodają swoje różne dziwne oferty. Także uważajcie. Tylko i wyłącznie pod tym nagraniem w opisie jest oryginalna grupa. Tutaj na Crypto Trading po zakończeniu już kanału dyskusyjnego w końcówce marca tego projektu Crypto Trading przed halvingiem publikuję teraz na szerokiej grupie Crypto Trading rozegrania. Natomiast w najbliższym czasie możliwe, że będzie utworzona kolejna grupa będąca kanałem dyskusyjnym już w czasie trwania w okresie po halvingu, obejmująca aż tutaj okres do końca wakacji, czyli do końca sierpnia, o roboczej nazwie aktualnie Crypto Trading Ostatnia hossa Bitcoina. Ponieważ sądzę, iż tutaj ten czwarty halving spowoduje, że będzie potencjał wzrostu uwidoczniony na rynku w notowaniach, ale nie będzie on już w tak znacznym stopniu widoczny, jak było to przy poprzednich halvingach, które były w 2012, 2016, 2020, teraz aktualnie w 2024. Widać tutaj głównie to, że te nowo wydobyte bitcoiny już nie stanowią tak dużej części, co wcześniej i nie będzie to już tak mocno wpływało na ogólnie cenę.
Aby wyjaśnić ten temat, czyli relację między stopniem trudności wydobycia a podażą ogólnie bitcoina, no to trzeba byłoby tutaj zrobić całe ponadgodzinne spotkanie. Możliwe, że będzie to zrobione, a tymczasem pozdrawiam i jak zawsze nie gridujcie, tylko piramidujcie zyski.